Siemaneczko moi kochani, dziś takie krótkie podsumowanie tego, co było po ostatnim odcinku. Troszkę elektryki zakupiłem, więc zaczynamy. No i witam moi kochani, <laughs> dzisiaj tak z garażyku, trochę ciemno, bo już późno, a mam tylko taką lampeczkę podłączoną, więc podpowiadam na kilka komentarzy. Zakupiłem również część mojej elektryki, mianowicie zakupiłem takie korytka plastikowe na przewody, jedno grubsze, takie cztery cieńsze, dwa peszelki, chyba tutaj z 25 metrów kabla, 3 razy 2,5 i 3 razy 1,5, chyba z 15 metrów kabla na oświetlenie. Zakupiłem też taki włączniczek. Wszystko kupowałem w Castoramie, bo uważam, że to wiecie, nie ma co tam jeździć po jakichś sklepach elektrycznych. Się zepsuje, się wymieni. Proste. 13 zł taki włączniczek. Za to praktycznie dałem jakieś, nie wiem, 500 zł. Wiecie, na początku myślałem, że tu będzie dużo elektryki. Tak sobie wymyśliłem, że będzie dużo elektryki, ale później sobie zadałem pytanie, po co? Po co tyle elektryki? Jak można zrobić? Ja tutaj chcę zrobić, puścić jedną listwę, znaczy tą plastikową. Zaraz wam wytłumaczę, ja chyba to tłumaczyłem. Tą oto listewkę puszczę sobie tutaj to korytko. Tutaj sobie zrobię tylko jedno gniazdko, a tutaj do tego gniazdka sobie podłączę taką długą listwę. Zakupię, widziałem w markecie, chyba na 8 tych wtyk plus USB chyba ze 4, więc po co mi kupywać jakieś 4 tam, nie wiem, te gniazdka, jak mogę sobie jedną całą listwę za 80 zł kupić i już. U góry zrobię sobie tutaj nad oknem, jest planowane zrobić półkę, taką dłuższą, pod półką wstawię sobie LEDa jakiegoś, żeby tu ładnie podświetlało mi warsztacik, jak będę sobie coś robił. No i ewentualnie, no tutaj będzie cała z kluczami szafa, czy tutaj z kluczami, więc tak naprawdę będzie gdzieś tylko tutaj jeszcze jedno gniazdko takie, żebym mógł sobie też taką ewentualnie tu listwę podłączyć długą i to będzie sialala. Myślałem, żeby robić na wszystkich ścianach po kolei gdzieś tam jakieś punkty, ale po co? Po co? Tutaj sobie zrobię tylko Gniazdko na klimatyzator, żeby podłączyć w przyszłości. No i tutaj puszczę tylko jeden przewód do bramy, żeby był też gniazdko i to wystarczy. Zastanawiam się jeszcze tylko, czy nie przewiercić się i na zewnątrz sobie nie zrobić jednego gniazdka, ale tu ogólnie będą regały stały, tu regały, tutaj prawdopodobnie będzie na całej ścianie, co tu może być na ścianie? A jakieś takie wieszaki, nie wieszaki. W sumie wszystkie narzędzia praktycznie będą tutaj przy stole, więc nie opłaca się jakiś gniazdek, nie wiadomo dlaczego tego walić. Można to wszystko przedłużaczem pociągnąć i też będzie taniej. Po co to wydawać na każdy włącznik czy tam gniazdko, nie wiadomo ile pieniędzy, jak można sobie to zaoszczędzić, na coś innego wydać. Teraz, jak już widzicie, a jeszcze zobaczcie tutaj, teraz Was jeszcze odczepię. Jak widzicie, suficik już położyłem cały wełną, tą 15, co miałem Knaufa, którą zakupiłem w Castoramie. Teraz była jakaś tam znowu promocja po chyba 80 zł. Zakupiłem ją po 80 zł. Teraz to dokupiłem 4 rolki, bo dwie miałem jeszcze z poprzedniej akcji, że tak powiem, wełna. Więc za 4 rolki tylko zapłaciłem i akurat wszystko mi starczyło. Dobrze, teraz się odniosę do kolegi z komentarzy. W sumie, bo obiecałem mu, że odniosę się do jego tej długiej konwersacji, którą przeprowadziliśmy w sekcji komentarzy. Jeśli chcecie, popatrzcie sobie w poprzednim filmie. Mianowicie, że wcisnąłem wam kit. A czy ja wcisnąłem wam kit? Jeśli chodzi o budowę tego garażu, jak myślicie? Wcisnąłem kit? Że wydałem 12 tysięcy?
Kurwa, oczywiście, że tak.
Nie, panowie i panie, nie wcisnąłem wam kitu. Po pierwsze, tak jak tłumaczyłem, miałem budżet 15 koła, chciałem kupić blaszaka. Jak zobaczyłem wykonanie blaszaka, postanowiłem, że sobie postawię swój i zobaczę, czy się zmieszczę w tych pieniądzach. Policzyłem dokładnie 3 razy z każdego materiału, czy to murowany, betonowy, znaczy czy murowany, czy z jakichś tam przęseł betonowych, czy blaszak, czy konstrukcja drewniana. Wszystko obliczyłem sobie 3 razy, popatrzyłem sobie po cenach, jak to stoi i okazało się, że to mi w sumie wyszło najtaniej, najczyściej, że tak powiem. Czyli mianowicie chodziło mi o porządek, o czystość, że nie muszę się, wiecie, te zaprawy, to wszystko, te wieńce, te śmieńce, te lanie tych betonów, tego wszystkiego. Chciałem tego uniknąć, tu czyściutka robota, tniesz, pyk, pyk, przykładasz, masz. Ściany stoją, blacha na dach, to wszystko. Wiecie, pan się strasznie oburzył, <laughs> Z komentarzy, ale to ja się cieszę. Cieszę się, że mam takich fanów, którzy nie subskrybują, a najwięcej się udzielają, nie? Że podobno ja was oszukałem, mianowicie nawet z taką płytą betonową, gdyż ten jegomość ma na przykład swoją żwirownię i betoniarnię i nie wierzy w to, że tutaj za tą płytę zapłaciłem 1600 zł brutto za 30 centymetrów, jak on to twierdzi. No ale trzeba być nieudacznym człowiekiem, żeby nawet nie cofnąć się do pierwszych filmów i popatrzeć, tylko wziąć to z kosmosu sobie, gdyż ja powiedziałem, że tu jest 30 centymetrów, bo jest 30 centymetrów. Jakby ktoś coś śledził od początku, to by wiedział, że 30 centymetrów było wykopane, było dane 10 centymetrów stropiano, dwie folie i było zalane, więc i to betonem B25 z gruchy, nie z pietruchy, a z gruchy i to z betoniarni i to nie na lewo, tylko normalnie, proszę Państwa, na fakturkę, jeśli panie kolego, pana to interesuje, tak to było zrobione na fakturę, więc nie na lewo, ktoś mi tego nie przywiózł, tego betonu. Tak jak ty powiedziałeś, że ty musiałeś za taką płytę, byś musiał wywalić ze 30 tysięcy. Kolego, skoro cię stać, lej w ziemię za 30 tysięcy. Skoro twierdzisz, że ktoś kogoś oszukał, że ktoś komuś kit wciska, kolego, tu nikt nie musi nikomu kitu wciskać. Po co? Jaki jest w tym cel, żeby komuś kit wciskać? Przecież równie dobrze mógłbym powiedzieć, że wydałem 100 tysięcy na garaż, nie? Zobaczcie. Po co to wciskać, że nie wiem, wydałem mniej? Nie rozumiem takich ludzi. Ja nie rozumiem takich ludzi, że są nie dadzą, o, w ten sposób powiem, tak dyplomatycznie, nie dadzą komuś czegoś zrobić tanio, tylko każdy musi płacić tyle, co on zapłacił. To, że ciebie przy budowie takiego garażu zrobili, że tak powiem, chuja i doili cię z każdej strony i zapłaciłeś, nie wiem, z 50-60 tysięcy, twoja brocha. Ja zapłaciłem 12 tysięcy i myślę, że zrobiłbym to jeszcze taniej. Tak mi się wydaje, że zrobiłbym to jeszcze taniej, gdyż niepotrzebnie słuchałem dużo komentarzy związanych pod filmami tam, co ludzie mi pisali i wiele rzeczy przeinwestowałem tutaj, mianowicie w jakieś, na przykład na każdej belce są założone metalowe wsporniki, te 90 na 10, te drogie wsporniki, gdzie tego nie trzeba, dzisiaj już wiem, że tego nie trzeba robić. W każdym narożniku to wkładałem, już teraz wiem, że tego nie trzeba było robić, to bym zaoszczędził no kilka dobrych stówek to na pewno. Na pewno nie robię takiej grubej płyty betonowej, jak ty to twierdzisz, że ja tu wlałem 10 kubików, to najwidoczniej jak ty prowadzisz tą betoniarnię, skoro ty nie wiesz, że jakbyś policzył 6 razy 6 razy 30, to nie wychodzi 10 metrów sześciennych. No ale no to jak ty tak prowadzisz biznes, no to niestety Nie zostaniesz milionerem. <laughs> Co tam jeszcze? Wiele belek bym mniejszych kupił, nie kupowałbym tak dużych, więc cena by była jeszcze mniejsza. No zapewne nie kupowałbym styropianu na zewnątrz, może bym to jakoś troszeczkę inaczej zrobił, chociaż styropian w sumie wyszedł ten w miarę, nie wyszedł tak, nie no wyszedł drogo, wyszedł drogo, coś bym innego wymyślał, na pewno. Jeśli bym chciał to jeszcze po taniej się zrobić, więc na pewno jeszcze bym to taniej zrobił. Na pewno może, jeśli bym chciał jeszcze taniej z tego zejść, to nie robiłbym tu w ogóle bramy garażowej, tylko zrobiłbym sobie takie pomieszczenie, wiecie, taki warsztat bez bramy, bo drugi garaż mam tam, więc jeszcze taniej bym to zrobił. Albo mało tego, zrobiłbym bramę, wyspawałbym sobie. I też by nie kosztowała 2000, bo pewnie bym sobie zrobił ją z materiałów, skoro jak ja tu widziałem, na stoliki wydałem 200 zł, to na ramę taką bramę jedną to by mnie kosztowało i zrobiłbym wąziutką bramę, żeby tylko kładem wjeżdżać i to jest wszystko, pewnie z 600 zł zapłacił za bramę, a nie 2000 zł, więc po co to oszukiwać? To ktoś, kto na YouTubie robi tanio sobie robi, niemożliwe, niemożliwe. Każdy musi robić tak samo, w tych samych pieniądzach i tak samo być nieudacznym, żeby wydawać nie wiadomo jakie tam pieniądze, a można to naprawdę zrobić taniej, bo jeździsz po hurtowniach, są promocje w marketach. Nawet jakbyś chciał sobie, nie wiem, ktoś by się uparł, to by posiedział na tych przysłowiowych portalach aukcyjnych, przepraszam, i znalazłby połowę rzeczy taniej. Ale ludzie w to nie wierzą. Ludzie myślą, że jak jeden już zapłaci 100 tysięcy za garaż, to i 99% YouTube'a, czy tam ktoś, kto robi na YouTubie, kłamie, bo tego się tak nie da zrobić. Kolego, no co ci powiem? Cały odcinek jest dla ciebie. Tak, oszukałem widzów, nie dałem 12 tysięcy, bo widzisz, nawet nie potrafisz obejrzeć do końca tego odcinka i żebyś wiedział, że wydałem nieco ponad z 12 tysięcy, przepraszam. I teraz ci powiem, że wszystko to, co zaoszczędziłem jeszcze do tych 15 tysięcy, to będę sobie uzbrajał ten garaż typu jakieś tam oświetlenia LEDowe, nie LEDowe, bo zostały mi po prostu z tego pieniądze. I to wszystko. No kolego, nie wszyscy są tacy jak ty, że nie potrafią. Zwykły człowiek potrafi, pamiętaj. Zwykły człowiek jak całe życie ciężko pracował, to potrafi zaoszczędzić sobie pieniądze i potrafi sobie to samemu wybudować z tych zaoszczędzonych pieniędzy. Więc jak nikt nikomu nic nie daje, to nikt nikomu na ściemę nie będzie walił na YouTubie, więc pamiętaj, ja za te odcinki nie dostaję żadnych pieniędzy z YouTube'a, ja po prostu się dzielę z ludźmi tym, co zrobiłem, więc jeszcze jakbym na tym zarabiał, to może bym oszukiwał, ale kolego, Może ty tak działasz? Nie ja. Więc trzymajcie się, pozdrawiam kolegę tego betoniarza. Do zobaczyska, do następnego. Ja biorę się za elektrykę i do następnego. Trzymajcie się, hej.